Witam wszystkich w kolejnym poradniku dotyczącym nawigacji morskiej. Dzisiejszy temat to radar i meldunek radarowy. Zapraszam. Na początek, co to jest radar? Radar. Radio Detection and Ranging, czyli radiowe wykrywanie i wyznaczanie odległości. A co to jest radar nawigacyjny? Radar nawigacyjny jest to urządzenie radiolokacyjne wykorzystujące fale elektromagnetyczne do wykrywania obiektów. No, pokrótce zasada działania. Nie będę omawiał wszystkiego, bo jest to dosyć skomplikowane i jeśli miałbym omówić wszystko, zajęłoby to dużo czasu. Ok. Radary statkowe posiadają jedną wspólną antenę. Jest to antena nadawczo-odbiorcza, czyli służy do nadawania, jak i do odbierania. Jest to antena obrotowa. Większość z Państwa na pewno widziała na statku antenę, która się obraca. No to już wiadomo, że jest to antena radaru statkowego. Dla ciekawostki, ta antena robi około 25 obrotów na minutę. Ok. Nadajnik radaru za pośrednictwem anteny obrotowej wysyła impulsy fal radiowych. Te wysłane impulsy, jeżeli napotkają przeszkodę, odbijają się od niej i wracają z powrotem w kierunku anteny. Gdy już dotrą, są poddawane wzmocnieniu i analizie. Dzięki temu na ekranie naszego radaru możemy zobaczyć echo. Mówicie radary statkowe, radary służące do pomiaru prędkości, stosowane głównie przez policję. Większość z nas na pewno zna dobrze ten temat. Ale dobrze, ale kto słyszał o radarach samochodowych? No, może podczas ograniczonej widzialności, podczas mgły by się sprawdziły. Kto wie, może kiedyś spróbuję. Co Państwo o tym sądzą? Proszę pisać w komentarzach. No dobra, jedziemy dalej. Jak mierzymy odległość i kierunek? A więc odległość i kierunek, w którym znajduje się obiekt, mierzymy na podstawie położenia echa obiektu w stosunku do środka ekranu radaru. Radar morski również wykrywa obiekty, które wysyłają własne fale radiowe, Racon lub Search and Rescue Transponder, tak, czyli SART. Sektory martwe radaru. Sektory martwe radaru powstają, jeśli na drodze fali radiowych znajdują się przeszkody w postaci elementów konstrukcji statku. No, czyli na przykład może być komin, tak? I wysłane te impulsy radiowe odbijają się od tego komina i trafiają z powrotem, czyli tworzą takie jakby, tworzą no po prostu błąd, tak? Błąd.
Ok, przejdźmy teraz do zadania na meldunek radarowy. A więc tak, mamy zadanie i dane są następujące. Kurs rzeczywisty statku własnego, tak? No i mamy 00 stopni. Prędkość rzeczywista, przepraszam, prędkość statku własnego 20 węzłów. Ok. I pomiary. Mamy tak, czas 10:00, namiar rzeczywisty 0,50 stopni, odległość 10 mil morskich, tak? Drugi pomiar to jest czas 10:03, namiar rzeczywisty 0,45 stopni, odległość 8 mil morskich. I mam obliczyć D minimum, T minimum, kurs rzeczywisty statku obcego i prędkość statku obcego. No i oczywiście aspekt. Ok, teraz jak to zrobić? Mamy nasz arkusz. Nasz arkusz będziemy na tym arkuszu pracować i będzie on służył do wyznaczenia wszystkich niewiadomych. Ok, na początek. Najpierw nanosimy echa na nasz arkusz, tak? Czyli mieliśmy dwa echa o 10 i o 10:03. No to nanieśliśmy, tak? Mieliśmy odległość, pierwszy to był namiar rzeczywisty 0,50 stopni, odległość 10 naniesiony. Drugi to był namiar rzeczywisty 0,45 stopni, odległość 8 naniesiony. Ok, teraz wykreślenie wektora statku własnego. Więc tak, należy wprowadzić kurs grotem do pierwszej pozycji, tak? Nasz kurs to był 00 stopni. I obliczyć prędkość na 3 lub 6 minut w zależności od zadania. No u nas co? Była 10, tak? 10, pierwszy namiar 10:00 i drugi namiar 10:03. Więc już wiadomo, że trzeba obliczyć na 3 minuty. Ok, obliczenia. Nasza prędkość 20 węzłów, więc robimy 20 mil morskich w godzinę. Ile zrobimy w 3 minuty? Mnożymy na krzyż, czyli wychodzi 60x równa się 60, dzielimy przez 60 i wychodzi 1, tak? Czyli robimy jedną milę morską w 3 minuty. Ok. Tak więc długość wektora to 1, tak? Bo obliczyliśmy to, a kurs to 00 stopni. Wspomagamy się przenośnikiem nawigacyjnym i trójkątami nawigacyjnymi, aby narysować wektor. Tak? No to odmierzymy sobie to 1, tak? Mamy tutaj taką podziałkę. Jak widzimy, jest jedynki akurat nie ma, ale mamy już dwójkę, tak? Czyli ten pierwszy ten <clears throat> okrąg to jest 1, potem jest 2, 3, 4. To jest właśnie nasza podziałka. I z tego możemy sobie przenośnikiem nawigacyjnym jedynkę zaznaczyć. Kurs oczywiście dwoma trójkątami nawigacyjnymi bez problemu przesuniemy sobie do pierwszego namiaru, pierwszego echa naszego. OK.
Następnie wykreślamy wektor kursu względnego. Teraz jak to wykreślić? No po prostu jest to linia przechodząca przez wszystkie nasze punkty, tak? Wszystkie nasze punkty. Ok, jest to kurs względny. Następnie wykreślamy D minimum i teraz uwaga, jest to odcinek prostopadły do kursu względnego wychodzący ze środka radaru. Tak jak przed chwilą nanieśliśmy nasz kurs względny, teraz robimy odcinek ze środka radaru, który jest prostopadły do kursu względnego. No i tutaj mamy nasze D minimum. I możemy teraz odczytać, że nasze D minimum to jest około 3,2. Tak, widzimy? Mamy dwójkę, mamy trójkę i jest troszeczkę ponad trójką ten nasz odcinek. No więc możemy przyjąć, że to jest około 3,2. Ok, po odczytaniu nasze D minimum, tak jak mówiłem, wynosi 3,2. Jest to odległość najmniejszego minięcia, tak? Czyli najbliżej te dwa statki będą na odległość 3,2 mile. Taka będzie odległość pomiędzy nimi. Ok. Teraz możemy również odczytać T minimum, czyli czas osiągnięcia D minimum. Wystarczy wspomóc się przenośnikiem nawigacyjnym, przesuwając się o 3 minuty aż do miejsca D minimum. No to tak, wiemy, że na pewno 3 minuty są pomiędzy tymi dwoma pierwszymi punktami, tak, co nanieśliśmy na początku. No to możemy odmierzyć sobie przenośnikiem nawigacyjnym te dwa punkty. No i teraz jedną nóżkę cyrkla podnosimy i przesuwamy do następnego. No to wiemy, że tam już kolejne są 3 minuty, tak? Czyli w tym jakby trzecim punkcie od początku będzie która godzina? No 10:06, tak? No i z tego następnego punktu znowu odrywamy jedną nóżkę i przechodzimy do następnego, czyli wiemy, że już tam kolejne 3 minuty, czyli będzie 10:09, tak? W czwartym punkcie. I z czwartego punktu znowu odrywamy się jedną nóżkę cyrkla przenośnika nawigacyjnego oczywiście. I jesteśmy już na godzinie której? 10:12, tak? Nasza piąta kropka to jest 10:12. No i teraz co? Jakbyśmy odłożyli kolejne 3 minuty, no to już wyjedziemy, już za daleko będziemy. No więc na oko możemy stwierdzić tak, że to będzie 10:14. No czyli te minimum to około, oczywiście mówię, 10:14. Kurs statku od tego, jak i jego prędkość, to linia wychodząca z końca wektora naszego i przechodząca przez ostatnią naniesioną pozycję. No, jak to wygląda? W ten sposób. No ale teraz jest problem. No może prędkość odczytamy jeszcze, tak? Prędkość odczytamy, no ale z kursem troszeczkę gorzej, tak? No bo jak z takiego czegoś odczytać kurs?
Ok. Aby odczytać prędkość, wystarczy odmierzyć ją przenośnikiem nawigacyjnym. Pamiętajmy, że to prędkość na 3 minuty, tak? Akurat w tym zadaniu na 3 minuty. Pamiętajmy, że była najpierw pierwszy namiar 10:03, drugi namiar 10:06. I odłożyć na skalę, tak? No to bierzemy przenośnikiem, wyszło, że to jest 2, tak? Może się wrócę. Od końca naszego wektora do tej drugiej naniesionej kropeczki, tak? To jest ta odległość i ta odległość wynosi 2. Ok. I wiemy, że ta dwójka to jest nasza prędkość na 3 minuty. A nas interesuje prędkość na 60 minut, tak? Ok, no to to. X równa się 60. Mnożymy na krzyż. 3x równa się 120. 120. Dzielimy przez 3. I nasza prędkość na godzinę wynosi 40 węzłów. Ok. Prędkość statku obcego to 40 węzłów. Obliczyliśmy. Aby odczytać kurs statku obcego, należy przy pomocy trójkątów nawigacyjnych przesunąć wcześniej naniesioną linię do środka radaru, tak? No to co? Przenosimy, pomagamy sobie dwoma trójkątami nawigacyjnymi i przenosimy tą naszą linię do środeczka naszego arkusza, tak? No i wtedy jak już przenieśliśmy ją, możemy odczytać, że jest to kurs 275 stopni. Teraz, jak obliczyć aspekt? Obliczamy kąt namiar ostatniego namiaru na obiekt, czyli nasz ostatni namiar na obiekt to był 0,45 stopni. A następnie obliczamy różnicę pomiędzy kontrnamiarem a kursem obserwowanego obiektu, tak? Kurs obserwowanego obiektu ile? Obliczyliśmy 275. Ok. A więc tak, drugi namiar, czyli ten ostatni, 0,45 stopni. Obliczamy kontrnamiar. Kontrnamiar obliczymy w ten sposób, że do 45 stopni dodajemy 180 stopni. Otrzymujemy 225. I teraz od tych 225 odejmujemy kurs statku obcego, czyli minus 275. Wychodzi nam, że to jest 50 stopni lewa burta. W dzisiejszym poradniku to wszystko. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli się podobało, oczywiście proszę o subskrypcję, łapkę w górę i udostępnienie. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym poradniku. Pozdrawiam.